Popatrz. Tak, moim zdaniem to jest Miński Maszynny Wołosypiedny Zawód. To jest Białoruś, ale Białoruś, Ukraina to było kiedyś to samo, przynajmniej takie same koła, ale różnica jest niewielka, bo na samochodzie mam Ukrainę. Ukraina miała trochę kąt ramy troszeczkę inny tutaj, tak nie, nie miała wygięte, tylko tak, na wprost, no, ale koła takie same.
Prościej bardziej szło.
Tutaj tylko ktoś musiał, tak, tutaj tylko ktoś musiał chyba tylną zębatkę wymienić, bo ten, mam tam Ukrainę identyczna, a o wiele ciężej jeździ.
Koła, korby, wszystko to samo.
Ta jeździ lekko. Ta jeździ lekko. Ma tu dodatkową amortyzację, to już mój patent, rozumiesz? O. Jest, ma, wysokość kierownicy jest bardzo dobrze dobrana, dobrze się tym jeździ, bo nie tego, nie trzeba w ogóle nóg zginać, on jedzie samo, tylko siada. O popatrz. Tak. Koła są identyczne. Rama, widzisz, tu jest prosta.
Czyli to są dwie Ukrainy?
Z podgięciem.
Nie, Ukraina i...
Moim zdaniem tamto na pewno jest Białoruś, bo Mińsk to jest na Białorusi i na pewno jest starszy, bo ma szparunki na felgach. A to jest, wiesz, albo e, Ural, albo, e, albo Ukraina. W każdym razie też, też ZSRR na, na 100%, tylko jest trochę nowszy już. Już trochę na skróty poszli, bo rama prosta jest. E, felgi już są niemalowane.
Dużo płytsze niż te, te takie głębokie jakieś.
No, płytsze. E, Co, kształt kierownicy też jest troszeczkę inny niż w tamtym.
A ten pierwszy?
A ten pierwszy Krzysiu, pomóż mi z- zidentyfikować, czy to jest kierownica od kolarzówki, czy one rzeczywiście były z taką kierownicą.
Te z przodu pisze. No raczej nie były z taką.
To, to sobie taką zamontował, żeby mógł te mleko wozić.
To bardziej przy, przy, ktoś zamontował tak, przed wojną takie głównie, albo kolarzówka po wojnie.
Bogusiaczki, słucham?
I Tu już bardziej współczesne. Jubilat i to Wigry chyba ostatnie, czy?
Nie, nie, pogoni to już ja dawno, chyba 10 lat nie robiłem.
Tak, wigry.
Chodź, obejrzymy tamten rower. Było.
A co to za rower?
Rower? Łucznik produkcji wojennej między 40 a 45, jeszcze dokładnie roku nie doszłem, ale na pewno między 40 a 45 rok. Opony fartuchowe, lampa elektrodyn polska.
A to łucznik, łucznik.
I składali go ochotnicy w... Ochotnicy z Majdanka, o. Jako
Bo w łuczniku jeszcze broń chyba produkowali.
Ta, broń właśnie, wojnę była produkowana broń i rowery polskie nadal były produkowane, tylko nadzorowała to firma Steyr-Puch. Pod ich nadzorem były dalej rowery produkowane.
No bo przed wojną też robili przecież w Łuczniku i rowery, i robili broni, te Mausery to chyba w Łuczniku robiły.
Tak, tak, tak.
Nie?
Tam Mausery, Wisy nasze polskie.
No.
Maszyny do szycia łucznik.
To, czyli to on teoretycznie jest, wiesz, że tak powiem, polski, ale niemiecki.
Tak, polsko-niemiecki.
Bo między 40 a 45 to by my byliśmy pod okupacją i to z Majdanka ochotnicy to wiadomo kto.
Tak, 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 tak.
No. Masz lampę, masz dynamo, ale rozumiesz, transmisja jest bezprzewodowa.
Blutacz, zobaczy pan. Świeci.
<laughs> No, wiesz, to transmisję, te przewody, przesyłanie przewodu metodą bezprzewodową, to mm, już, już wiesz, wymyślił, nie,
Przed, przed wojną ktoś wymyślił.
Tesla.
Tesla wymyślił. Tesla już wiesz, przed pierwszą wojną.
A z jednej strony jest pedał oryginalny ze szklanymi odblaskami. Też bardzo rzadki temat.
A siodełko?
Drugiego. Siodełko jest powojenne z lat 50. Z diamanta mify mowe. Niestety mam, ale w bardzo słabym stanie oryginalne.
Powiem tak, e, Sławku, on jeździ tak samo jak mój, tylko że mój ma chyba większą zabatkę z tyłu, bo ten jest szybszy twój.
No może i tak, ale jest dość lekki, wiesz?
Szybszy, no, ale ogólnie to jest identyczny. O, wiesz co, to Sławku. A, chciałem po powiedz coś o nim trochę, ale ty niewiele wiesz, bo kupiłeś go na złomie.
Znaczy nie złomie, bo to od teścia, teścia i powiedział, że ja mówię, sprzedaj mi ten rower, nie idziemy.
No, u Wieśka. To Wieśka chyba był teściowej, no. Ja chciałem go kupić, on nie chciał.
A on mówi do mnie, "E, no to 100 zł, nie? Nie wiem, no to już pakuję, nie? Bo tam brałem tę motopompę od jego, wiesz?
To może dlatego, że kupowałeś hurtowo, bo ja chciałem go kupić, ale on nie chciał mi sprzedać. Mówi, a to teściowej.
Bez powietrza stał mi się pewnie opony dupa, nie? Ale dałem powietrze do dziś trzyma.
Z białym rantem.
Nie, nie, to samo jest. To samo jest, no.
Ale to nic, nie? Ale dość tak się fajnie jeździ.
No, no, do, wiesz, lekko, wiesz, ty, ty, ten, ale wiesz, ty się napedałujesz, wiesz, ten lżej jeździ niż tamten.
Syreny jest, nie sprzedajesz, czy sprzedajesz? Nie, nie ma, nie ma ceny, tak? Nie do sprzedania, jasne.
No.
No to wiesz, to nie chodzi o to, ale rower raczej.
To wiesz, ma swoje lata już swoje.
No. Było.
Trzeba było chyba ze trzy pary majtek założyć, bo inaczej to będziesz miał odcisk, rozumiesz, na...
Słuchaj, kiedyś, jak z opowieści, słuchaj, z opowieści słyszałem, w Grodzisku Reszczuk miał przedwojenny, do Warszawy jeździł rowerem.
O. To jest daleko.
No.
I to jeszcze wtedy bruki były.
No tam gdzieś jakoś, jak on to wiesz.
No jakieś polne drogi. No ten się w dzieciństwie nauczył i teraz panuje.
O, popatrz.
Powiedz, że nie umiesz na tym jeździć.
Do normalnego trzeba dwa kółka, do tego cztery.
Ale dzisiaj może się znajdzie ktoś, kto będzie potrafił. To,
Zaraz glebę zaliczysz tylko świst.
to pewnie na, rozm- na rozmowie do cyrku dają to od razu.